Witam wszystkich. Otóż właśnie to jest teraz zbiór czarnego bzu. I tu właśnie chciałem Wam pokazać te przeczesane poprzednio przeze mnie na tych samych krzakach. Schowam może ten scyzoryk. Kwiatostany. Spowodowało, że na takich tych baldachimach kwiatów, tych kwiatów fizycznie było co najmniej o połowę mniej i teraz widzicie dla porównania, o, może do paznokcia, jak duże są te owoce czarnego bzu. Nie? Ćwierć paznokcia powierzchni, można powiedzieć, tak zajmuje. <clears throat> Ja wiem, że gdzieś jak w dogodnych warunkach rośnie i tak dalej i ma tam super warunki, to też taki rośnie na takich dużych baldachach. Tu jeszcze jest niedojrzały, ale tu podobna sytuacja była. Też kulki, widać, jest ich o wiele mniej. Jeszcze tutaj niedojrzałe, ale są po prostu większe, bo przypada więcej soku na każdy owoc. <clears throat> O, tu ewidentnie widać, jak jest też przesiany, przeczesany ten kwiatostan i potem właśnie ten czarny bez rośnie rzadziej. No wiadomo, jest mniej kwiatów, to mniej owocu, ale na każdy kwiat przypada dużo, na każdy owoc potem przypada dużo więcej soku, przez co te owoce są dużo bardziej dorodne. I moim zdaniem nawet chyba jak gdyby smaczniejsze, bo w sytuacji, kiedy tych owoców jest tak dużo, czyli ten kwiatostan jest nieprzeczesany, to one częściej lubią chorować, jakieś takie są właśnie, albo wolniej dojrzewają, częściej chorują. O, tu widać, jak bardzo był przeczesany kwiatostan, aczkolwiek to jeszcze nie dojrzało, no. Ale jakie już kulki duże są. No nie podstawię tam akurat palca dla porównania, o może, bo tutaj jest w takim dołku. O, widzicie, jakie kulki duże. I <clears throat> to jest właśnie ten efekt nieścinania kwiatostanów, jak się zbiera kwiat bzu wiosną, tylko przeczesywanie tego kwiatostanu. Wtedy jesienią uzyskuje się, znaczy też można powiedzieć późne lato, nie, bo mamy 15 wrzesień, 15 czy 16, już teraz nie pamiętam dokładnie, to <clears throat> uzyskujemy właśnie takie rzadsze, mniejszą ilość owocu na każdym baldachimie, ale za to dużo większe owoce, nie? One po prostu są bardziej takie jak gdyby opite sokiem. No i tak to właśnie wygląda. To chciałem Wam pokazać W konsekwencji do tego pierwszego filmu, jeżeli chodzi o zbieranie kwiatu bzu, że lepiej go właśnie zbierać grzebieniem, aniżeli ścinać całe baldachy, bo w nagrodę potem jesienią mamy takie fajne, taki właśnie fajny czarny bez, taki właśnie dorodny. Te kulki są znacznie większe no i po prostu mniej wtedy, wiadomo, więcej tego miąższu, soku, mniej pestek, bo z chwilą, kiedy tych owoc jest taki drobniutki, a i tak w każdym jest pestka, tam te kilka pestek, no to wtedy po prostu jest masa pestek, masa skórki, a dużo mniej soku. No to by było wszystko. Właśnie to chciałem mniej więcej w konsekwencji do tego pierwszego filmu tutaj Wam pokazać. Na razie, cześć, hej.